Siemaneczko, z tej strony Pan Bartosz, a to pierwszy odcinek naszej nowej serii Rolnicy z Boćkowa. I co, jak widzicie, coś tam w tle sąsiad robi, ale najpierw pokażę wam swoje maszynki, później przejdziemy się do niego oraz do mojego dalszego sąsiada o tam dalej. Eee, I co, przede wszystkim główny koń pociągowy na moim gospodarstwie, jak na razie, czyli Ursus C trzysta sześćdziesiąt e, z turem, e, udźwig siedemset kilo, jak widzicie. E, dla mnie wystarczy w sumie do sześćdziesiątki jest w sam raz. E, kupiliśmy go około chyba dwa lata temu, z tego co pamiętam, więc jeszcze nawet tutaj farba nie poschodziła zbytnio. E, ale co? E, w sześćdziesiątce też zdjęte są obciążniki, jest jeszcze takich modyfikacji e, oraz e, tutaj są balonówki. No i musieliśmy niestety, dlatego że są balonówki oraz tur, zdjąć e, błotniczki z przodu. E, taka wada. E, no ciągnik po kapitalnym remoncie, wszystko pięknie śmiga. E, też przerobiony dodatkowy rozdzielacz. E, jak widzicie, nie będę wchodził do środka, bo mi się nie chce, ale o, tam macie dodatkowy rozdzielacz właśnie do tura, bo tur jest e, trzysekcyjny. Mm. Co, e, tutaj jest ciągnik pomocniczy, e, Ursus trzysta trzydzieści, trochę taki zbustowany, dlatego że kiedyś był ciągnikiem głównym. E, dlatego ma jakieś takie plastikowe obciążniki, jakieś tutaj woreczki z przodu e, zamiast obciążników i tak dalej. E, co jeszcze? A, tam mamy obciążnik e, do właśnie, bo trochę go dźwiga, bo ten tur jest dość, e, dość, dość daleko wysunięty. Może, o, sąsiad sobie jeździ, ale dobra, na razie nie idziemy. E, tutaj mamy rozdrabniarkę do, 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 do słomy, e, głównie też do siana czasami używamy, do kiszonki to już tak rzadziej, e, ale to jest e, rozdrabniarka na spółę właśnie z sąsiadem moim, e, o z tym. E, tutaj silos jest mój akurat, e, na kiszonkę. Tutaj mamy chwytak, no chwytak jest dość duży, ale sześćdziesiątka w miarę daje sobie z nim radę. E, widełki do bel oraz czerpak, czyli łyżkę. Co dalej? Tutaj mamy rozrzutniczek. Rozrzutniczek też jest po kapitalnym remoncie oraz malowaniu, więc, więc jest w dobrym stanie. Też robiliśmy nim tutaj światła oraz hamulce, bo wcześniej <laughs> był bez hamulców, ale raz się tak przejechaliśmy, że no aż nam się szkoda zrobiło, więc postanowiliśmy zamontować. E, co tutaj mamy? P N dwadzieścia. E, no beczka tak jak beczka, tam lekko sprayem pomalowana, e, tam poodnawiane i tak dalej. E, co dalej? E, ogólnie zajmuję się hodowlą krów, e, ale tutaj zamknę sobie wrota, bo będą mi przeszkadzały, żeby te otworzyć. O. E, tutaj mamy, tutaj mamy R C W. R C W, jak widzicie, też jest odmalowane. W sumie jak większość naszych maszyn, bo tutaj jak nie mamy co robić, to sobie e, baj, ba, ten, malujemy i tak dalej.
E, ładowność trzy tony. E, zazwyczaj tutaj albo trzydziestka z nim targa, albo sąsiad, e, bo z sąsiadem często robimy jakieś akcje na spółę. E, tutaj mamy moją autosankę sześćset trzydzieści trzy, z tego co pamiętam, ale nie jestem pewien do końca. E, no niestety nie ma z tyłu zaczepu, ale z przodu i tak, wiecie, można coś tutaj podpiąć. E, można ją po prostu z tyłu zapinać i często też mam nadstawki do bel, ale to może pokażę wam kiedy indziej. E, tutaj jest nowy nabytek, czyli prasa Metalfach Z pięćset sześćdziesiąt. E, ogólnie też sąsiad ma, ale to zaraz pokażemy, bo ja mam owijarkę, sąsiad ma prasę, ja mam zgrabiarkę, sąsiad ma przewracarkę, bo to ogólnie razem produkujemy krowy, więc jakoś tak, wiecie, nie mamy tych hektarów tyle, żeby każdy dla siebie kupił, to mamy na spółę takie maszynki, że jeden bez drugiego no sobie rady nie da, a wiecie, tak dlatego sobie podzieliliśmy. Kosiarkę, kosiarka rotacyjna Z sto siedemdziesiąt trzy, też dość nowy nabytek, bo wcześniej się, wcześniejsza się roztrzaskała, bęben leciał na łące i trzeba było kupić. Tutaj mamy siewnik Poznaniak. Poznaniak akurat jest w dobrym stanie zachowany po prostu. Jakoś tutaj się nie bawiliśmy w malowanie, tam e, jedynie co odmalowywaliśmy i wymieniliśmy to rurki oraz sprężyny. E, tutaj mamy Pottinger, czyli zgrabiarka. E, też się fajnie sprawdza, pod sześćdziesiąt daje sobie radę w miarę. E, brony trójki, e, były piątki, ale cygany zacyganiły te boczki. I co, chyba tyle z mojego gospodarstwa. Eee, z tego co ten... Tak, to będzie wszystko. Idę do sąsiada się przejść. Oj, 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 oj. Sąsiad, halo, sąsiad.
Halo, halo.
Gdzie ty jesteś? Okej, to przejdę.
Myję ciągnik.
Patrz, to nie widzę go. A, tutaj. E, wyjdź, pogadamy, bo tu strasznie cię.
No, witaj sąsiad.
Eee, co? Eee, tutaj byśmy twoje gospo przedstawili, nie? A później byśmy się tam do te...
No to możemy, no to zacznijmy od tutaj poczciwej sześćdziesiątki.
Poczciwa sześćdziesiątka.
Z tylko dwom, z dwoma obciążnikami, bo no niepotrzebne było, więc
Eee, tak, sześćdziesiątka i tak nie jest głównym ciągnikiem, eee, jak widzicie.
koła osiemnastki, no taki ni to czerwony, ni to jaki kolor, kabina naglak, obciążniki od czterdziestki, bo ładne takie, chlapacze, trójkąt, belka, no. No i tutaj P F M Z Orkan dwa, odmalowany, remontowany.
Przygotowujesz, przygotowujesz do akcji, widzę, bo wyciągał.
Bardziej to było, żeby ciągnik umyć, no ale też będzie przygotowany.
Aha, aha, dobra.
Tutaj zgrabiarka siedmiogwiazdowa, to takie typowe.
No, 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 no. Tutaj chyba każdy takie ma, ja mam jedynie <clears throat> z taką inną karuzelówkę. Bo już jednak tym e, czasami się denerwowałem, bo mamy małe łączki, to się lipnie zagrabiało, ale no.
No tutaj Sipma Farma, widzimy, też net malowana niedawno.
Tak, Sipma, e,
Tylko takie naklejki brzydkie wyszły, ale
no naklejki, bo naklejki po prostu, bo to razem malowaliśmy. Jedynie to kupiliśmy, o to, to jedną, a te po prostu zakryliśmy taśmą, bo nie mogliśmy tego nigdzie znaleźć, a nie chciało nam się też zbytnio szukać, to zostały stare.
no to.
E,
Tutaj autosanka D czterdzieści siedem, po takiej można powiedzieć kapitałce, no bo to wcześniej, no to jak siłownik się zepsuł, to już do remontu to musiało iść, bo to już nie.
no, widać, że rama trochę ten... Dobra. E, gdzie dalej? Bo ja nie wiem w sumie. O, pusty, o!
Tutaj bizon, poczciwy polski bizon.
Bizon ogólnie też... Ogólnie też e, tutaj jest taki zamysł, że Bizona ma tylko właśnie świstak i będzie musiał do nas wszystkich na usługi przyjeżdżać, więc będzie ciekawie w żniwa.
No. Tutaj mamy jeszcze no, rozrzutniczek, Agromet N dwieście trzydzieści pięć łamane na jeden.
Tak, tak, tak. E, taki sam, bo pobraliśmy z jednej fabryki, tylko po prostu w innych kolorach pomalowaliśmy.
No,
Bo oba były odnawiane. E, dobra, nie będę mu zamykał, niech mu się wietrzy. <laughs> Bo trochę stęchlizną tu wali, ale cicho. E, gdzie ty jesteś, bo cię zgubiłem? A.
no tutaj, tutaj jest jeszcze jedno z ostatnich, czyli kolejna autosanka, tylko no to jest w sumie takie, było kupione i takie do dziś jest.
A, to oryginalna, tak? Chyba tam nie używana, nie?
No tak, tylko koła były wymieniane,
Aha, dobra.
bo tamte popękały bardzo dziwnym sposobem.
Dobra, dobra. <laughs> Ze starości pewnie.
Może tak.
Tutaj mamy...
Tutaj, tutaj jedyny we wsi to Kerscher.
No dobra. Ta. Cała wieś przyjeżdża myć.
No, ja, no tutaj kultywator dwumetrowy, też z agrometu.
Tak, tak, tak.
Tutaj jakiś far, przetrząsarka, to o, to było z agramanicy ściągane.
Tak, serio?
No,
A no, bo my razem, e, tutaj sąsiad zagrabiarkę ściągał, a ja ściągałem swoją zgrabiarkę, nie?
no to,
E, a, jeszcze tam masz maszyny, z tego co widzę.
no tak.
O, widzę jakiś nowy nabytek tutaj, od prawej.
Tutaj no, nowy rok temu zakupiony opryskiwacz Krukowiak.
U.
Tutaj Zagramanice, ale to już nie ściągane, tylko tutaj taki eksporcik był od kogoś, odkupywany. Amazon, rozsiewacz taki o, malowany.
Ale widać, widać, że wymalowany właśnie.
No. Tutaj mamy siewnik Poznaniak, no on już nie taki malowany, ale czasami coś się psikło, no i taki jest tego efekt.
Mhm. E, bronki masz identyczne jak ja, praktycznie, tylko w innych kolorach.
No tak.
No to już takie klasyczne. Oraz pługi.
No i tutaj puks trzyskibowy.
Ogólnie, ogólnie mój pług stoi pożyczony u sąsiada, więc nie martwcie się, też mam pług. E, tylko stoi u jeszcze...
Ja będę musiał nowy zakupić to tam. No bo ten to taki trochę mały.
To może... Mój tam stoi u znajomego na razie, więc no. Ale dobra. A jeszcze ciągnika swojego głównego nie przedstawiłeś.
No, główny na koniec. Ursus czterdzieści pięć czternaście, tutaj oczko w głowie.
No. O, patrzcie, jaki ładny. E, sąsiad, sąsiad jak sprowadził, to żeśmy tydzień pili.
Mogę nawet odpalić.
No to odpal.
Oleju nie bierze, nie nic. To się nazywa ciąg.
Tutaj obciążniki widzę nowe, zamontowane.
No. To V-Maxem jedzie czterdzieści trzy na godzinę, więc śmiało można powiedzieć, że najszybszy we wsi.
No dobra. To co, jedziemy do trzeciego, nie?
No, a możemy się w sumie przejść, bo tu tak ładna pogoda.
Ty, ja, mnie nogi bolą, to trochę daleko. Ja bym się przejechał.
No, no to też mogę się przejechać, to ty tam leć do tej sześćdziesiątki, ja sobie tym przyjadę.
Przeskoczę przez bramę, bo ino sprinter ze mnie. O. Ja sobie pojadę sześćdziesiątką.
A żem zapomniał powiedzieć, że ja mam jeszcze tu klimę, to...
<laughs> Dobra, ja jadę. Mam nadzieję, że on będzie na mnie na drodze czekał. Czekajcie, czy tej bramy muszę sobie otworzyć. No mam nadzieję, że seria wam się spodoba. Myślę, że do następnego odcinka sobie zakupimy te, wiecie, takie te krótkofalówki, bo jednak trochę lipa, jak nie można ze sobą porozu- się porozumiewać. Czekajcie. Jedzie on, czy nie? Gdzie on? Zaginął. Może on przez moją gospodarkę będzie jechał? Nie, no nie ma go. Panie, czekajcie. Aż sobie, aż sobie cofnę i podjadę tam do niego. U, czekajcie, bo z tyłu zapomniałem podnieść.
Halo, gdzie ty jesteś, Bartosz?
Ja jadę do ciebie na gospę. Gdzie ty jesteś? Halo, halo.
No ale ja już u tego, u spota jest.
A, <laughs> dobra. Nieważne, się nie dogadaliśmy. Aż musiał do mnie zadzwonić, ale z tyłu stał mało, żebym samochodu nie skatował. Dobra, lecimy. No jednak oni mają troszkę szybsze ciągniki, sześćdziesiątka jakimś demonem prędkości nie jest. Ale zaraz będziemy tam u nich. Mam nadzieję, że widzicie ten film w piątek o dwunastej. Została mi jeszcze godzinka na wyrenderowanie, rozwrócenie. I też jest to mój powrót na YouTube'a, bo w końcu udało mi się ogarnąć program i tak dalej. I internet przede wszystkim, więc cieszę się. Już miałem sobie robić przerwę, ale czekajcie, tutaj tędy też dojadę, ta, ale pokażę wam tu drugą dróżkę. Pojadę tędy. Patrz, już ktoś tam chodzi na podwórku. Czekają już na mnie.
Mm. <clears throat> Ogólnie jesteśmy takimi dość dobrymi przyjaciółmi i prowadzimy gospo, pomagamy sobie często. E, praktycznie przy sianokosach i żniwach to cały czas. Bo no po prostu ja, mam, ja muszę im zbierać, bo jak widzicie jedyny mam tura we wsi e, i tak dalej. Więc e, tak samo świstak musi nam wszystkim wykosić, bo jedyny ma kombajn. U, tu przyjechaliśmy, dobra. I ta, wysiądę. E, halo, halo.
Co tak długo?
Bo ty, bo ja nie wiedziałem, ja czekałem na ciebie, o.
A.
Dzień dobry.
O, siema, siema.
Witam serdecznie.
O, da.
Co ty lajtopa nagrywasz?
Na, na YouTube, wiesz? Na YouTube.
O, to witam wszystkich serdecznie.
Możesz tam pozdrowić.
Jorzym się nazywał Swocik.
Możesz pozdrowić rodzinkę, wiesz?
No to pozdrowię.
On to taki dziadyła z rana.
Co żeś dziadyło, ty kurwo.
Dobra, tam przedstawiaj swe maszynki, bo to dzisiaj mało czasu, wiesz.
Tutaj główny koń pociągowy siona z napędem.
No, napęd, napęd.
Na lekko.
Napęd ładny, napęd mi się podoba. Kiedyś jak się dorobię, to sobie u siebie takie zamontuję.
Kolejny, kolejna maszynka to jest Poznaniak.
Czekaj, bo cię zgubiłem, gdzie ty jesteś. A, tu, dobra.
Tu jest ten Poznaniak.
Dobra, dobra, dobra. Poznaniaczek.
Piękny.
Poznaniaczek mamy wszystki taki sam praktycznie, wszyscy. Podobne.
Jaki sam. Ty masz brzydszy.
Sam się przyć.
No.
Tu jest piękny kultywator postawiony na gruzach.
A.
Motyl.
Motylek.
Kosiarka listwowa kuna.
O, kosiarkę kupiłeś, bo wcześniej nie miałeś chyba ty.
No, kupiłem, kupiłem.
O, w końcu nie będzie pożyczał ode mnie.
Cichaj.
E.
Tu mamy pomota pięknego z, ze świecącymi się.
A co to taki się...
Ej.
A to widzisz, tak polerowane było.
Ej, ale tutaj...
Pług czwórka.
Ale nie, czekaj, jeszcze tutaj powiem. Widać, że nasza robota, bo oczywiście było ten naklejka taśmą zaklejona, później farba wokół pomalowana.
<laughs>
Naklejka odklejona jest taka stara.
Taśma to moja robota.
Tu mamy pług czwórkę.
Tak, tak, tak. Ale żeś go zdar?
A. E, tam. I tu mamy pięknego sprowadzonego fara.
To taki samo jak ten, jak u tego.
No.
Żeś prowadził.
Ja mam ładniej.
Tutaj Autosan D trzydzieści cztery.
Weź wyłącz tę latarkę tam, któryś. No, dobra.
Tu mamy piękny rozrzutniczek.
O! Ty naklejki, naklejki żeś w końcu kupił.
T zero trzydzieści dwa. Jakie naklejki?
Patrz to.
To są...
No wcześniej.
Malowałem!
A, pan, pędzelkiem.
Tak.
Plastyki się uczyłeś, dobra.
O, z przedszkola pożyczyłem te akwarelowe. Kto mi siatkę zdjął?
O Boże.
Kurna.
Świstek wyciąga siatkę z kieszeni. Żeś już połamał. Ty masz i...
Żeś już połamał siotkę i tyle. No.
Ty masz i taki inny, zostaw. Psik.
Tu mamy bronie świeczki.
E tam na ruskim targu by się sprzedał.
Stan idealny.
O, bro. Jedyny ma inne brony od nas, nie? Wszyscy mają, wszyscy mają na tej miękkiej ramie, na tej okrągłej, a on ma na kwadratowej, na tej twardej.
Sieczka. Widzisz, ja bogatszy jestem. Kto mi sionę bierze już z napędem? Halo.
Dobra, no, jeszcze tutaj sieczkarnię masz, tak?
Tak.
Czemu ona tak ciekawie brzmi, ci powiem.
Para prowadzona.
Sieczkarnię to, siecz, sieczkarnię to będę chciał od ciebie pożyczyć, bo tutaj no.
Dobra, spokojnie. Tu mamy gwiazdkę piękną.
A, ty za szybko biegasz, czekaj. O.
Jak szybko. Ty żeś nie da.
Ale gwia-, gwiazdkę to żeś brzydko pomalował, tak mi się nie podoba te, te kolory. W sensie, ten żółty ładnie, ale ten zielony, mm, tak, mm.
No taki mieli w sklepie, no.
No.
No to jest leśniczy, no to pas.
No. A tu mamy mućki.
I co? A, no tak, bo ogólnie wszyscy zajmujemy się krowami. Jak...
Ale ja jeszcze świnia.
Ale on jeszcze świnki ma, więc u niego będzie.
Bo ty żeś złodziej i tyle w temacie.
Ci złodziej.
A, tutaj...
No. A kto nowego Ursusa kupił?
No.
A kto miał na to pieniądze?
No właśnie.
No właśnie.
Dobra.
No.
Panowie, kłócić się będziemy i pić to za, poza odcinkiem. Chodźcie, tutaj się pożegnamy.
A to... No.
Gdzie mam stanąć?
Nie wiem. Tutaj stań przy Ursusie. Dobra.
Do domku chodź.
A, dobra. Chodź ten, chodź ten na flaszkę, ale zaraz. Chodź to się pożegnać najpierw. E, dobra. To co? Kolejny odcinek już za dwa dni na kanale. E, a ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Cześć, papa. Swacik pożegnaj się.
Elo.
Cześć.
I Świstek też.
Elo.
Siemaneczko.